Wspólnie z rzecznikiem mikro, małych i średnich przedsiębiorców, ministrem Adamem Abramowiczem, stworzyliśmy Czarną Księgę Obciążeń Przedsiębiorców. Dzisiaj chciałem zadać jedno pytanie dotyczące zusu. Dlaczego my, pracodawcy, drodzy rządzący, musimy płacić wynagrodzenie naszym pracownikom, którzy wręczają nam na przykład w dniu dzisiejszym zwolnienie L cztery? No to z tym dniem, czyli z dzisiejszym dniem, to ZUS powinien płacić wynagrodzenia tym pracownikom, a nie my, bo my musimy płacić składki ZUS cały czas. Więc teraz w pełni zmotywowani posłowie i w pełni zmotywowane posłanki zapraszamy do zajęcia się tą sprawą, bo to jest tylko jeden z czarnych punktów tej księgi obciążeń przedsiębiorców. Powinien ZUS przejąć obowiązek płacenia wynagrodzenia w dniu, kiedy pracownik przynosi nam zwolnienie L cztery. Żądamy tego, żeby to była jedna z głównych spraw, którą musicie teraz załatwić. Oczywiście oferujemy naszą pomoc. My, przedsiębiorcy z sektora M Ś P, bo to my w pięćdziesięciu procentach wytwarzamy produkt krajowy brutto. Jest nas w Polsce prawie dziewięć milionów. Samozatrudnieni i ci przedsiębiorcy w małych i średnich firmach, którzy zatrudniają pracowników. Więc jak mój pracownik jest na zwolnieniu, to płaci ZUS, nie płacę ja.